To jest kwestia dyskusyjna, dlatego że w większości chorób zakaźnych nie szczepimy ozdrowieńców. Natomiast my niestety oczekujemy, że w przypadku przechorowania COVID dziewiętnaście odporność może być zbyt słaba po przechorowaniu i utrzymywać się zbyt krótko. To jest argument, który powoduje, że zdecydowaliśmy się szczepić także ozdrowieńców po to, żeby przedłużyć im okres ochrony przed ponownym zakażeniem. Tych zakażeń ponownych nie było dużo, ale jednak się zdarzały. A więc uznaliśmy, że będzie jednak słusznym szczepienie ozdrowieńców. Natomiast zakłada się, i tak badania to potwierdzają, że ozdrowieńcy do pół roku po przechorowaniu zakażenia mają tak zwaną odporność śródzakaźną. A więc proponujemy szczepienie ozdrowieńców pół roku po, prze-, po przebyciu choroby. I w tej chwili są również dowody na to, że wystarczająca i skuteczna u ozdrowieńców jest najprawdopodobniej jedna dawka. A więc będziemy najprawdopodobniej rekomendować, aby jednak ozdrowieńcy byli szczepieni, ale byli szczepieni jedną dawką, ponieważ to im wystarczy.